Moja przygoda to był głównie trading, day trading, forex również. E, oczywiście zaczęło się od stra- O matko, nie, nie pamiętam jaka to było, coś około Lambo odjechało szybciej niż mi się wydawało.
Po ile kupowałeś te bitcoiny? Jaka tam była cena wtedy?
I, no i drugim powodem było pojawienie się Polkadot na wejście ekosystemu i gdzieś tam pierwsze, e, pierwsze informacje na ten temat.
Okej, cześć wszystkim. Ja jestem Żywiec z Elevate i mam dzisiaj przyjemność pogadać z Jimmym na temat jego historii w krypto i na temat ekosystemu Polki i Kusami. Cześć Jimmy.
Witam, witam cię, siemanko, witam też wszystkich serdecznie. Nadszedł ten dzień sądny, kiedy się musiałem pokazać na live. No dobrze, no niech, <laughs> niech będzie, jedźmy z tematem.
Dokładnie.
Skoro się powiedziało A, to kiedy, skoro się powiedziało A, to, A, to trzeba powiedzieć i B.
Kiedyś. Dokładnie tak, więc skoro tak, to może powiesz nam, kim jesteś, czym się tutaj zajmujesz w świecie krypto, a przede wszystkim jak się znalazłeś w tym świecie krypto, kiedy to było?
Co pan tutaj robi? <laughs> Ja, tak naprawdę to się zaczęło wszystko pewnie jakoś w dwa tysiące szesnastym około. No, zacząłem tak jak każdy, pracowałem normalnie w, na etacie i, i tak naprawdę zacząłem się gdzieś tam interesować tym tematem. Usłyszałem, nie pamiętam, chyba od jakiegoś znajomego albo gdzieś w internecie. No i tak jakoś od, od przypadku w zasadzie się zaczęło. I no i a u mnie to poszło szybko, bo ja to tak naprawdę zobaczyłem chyba o co chodzi, jeden, dwa dni, tydzień i już kupowałem pierwsze bitcoiny. No i potoczyło się tak, że oczywiście zaczęło się od stra- O matko, nie, nie pamiętam jaka to było, coś około o, trzech tysięcy, yy, tysięcy dolarów.
Po ile kupowałeś te bitcoiny? Jaka tam była cena wtedy? Złoty czy dolarów?
Ja kupowałem jakoś chyba jakoś około trzech tysięcy dolarów niecałych, dwa chyba osiemset, coś takiego, jakoś tak.
Okej.
No, oczywiście zachłyśnięcie się tematem na początku i, i, i kupiłem, no ale oczywiście nie, za, nie, nie, nie potoczyło się tak, jak tego sobie tego wyobrażałem i tak jak wszyscy na początku <laughs> sobie to wyobrażają. Lambo odjechało szybciej niż mi się wydawało. I, i tak naprawdę, no co, zaczęło się od straty, no tak jak pewnie u każdego, poszukiwania jakichś grup telegramowych, dis-, discordowych. W tamtym czasie to tak naprawdę w większości były to grupy sygnałowe stricte.
Więc dla osoby niedoświadczonej tak naprawdę jak dostajesz sygnał, czyli tak informację jakąkolwiek, no tu wchodzisz, tu wchodzić, tam wychodzić, to tak naprawdę nie wiesz dlaczego, co i jak i, i większość ludzi tak naprawdę na tym traci, no bo nie zna to, że ktoś ci powie kupuj, sprzedaj, no to wiadomo, że to jest czysta manipulacja i na tych grupach sygnałowych również, więc, więc zaczęło się od straty i to dużej w zasadzie straty w większo-, prawie w większości tego, co włożyłem. No i jak gdzieś tam, że tak powiem, na tym swoim dołku, czyli jak straciłem w zasadzie wszystko, to się ocknąłem i powiedziałem sobie, że więcej tak nie może być. No i zacząłem się uczyć wtedy tak naprawdę, tak, tego wszystkiego, nie, nie czytać grup telegramowych i discordowego gówna, które, które zalewało wtedy w tamtym czasie, no bo mówię, bo w większości to były grupy, te grupy sygnałowe. No i zacząłem się uczyć, głównie zacząłem się uczyć analizy technicznej, od tego się zaczęło moja przygoda tak naprawdę z krypto, czyli od, od tradingu. No żeby zrozumieć tak naprawdę co, jak, dlaczego, dlaczego ludzie dają takie sygnały w takim momencie, a nie innym, no to, to jak gdyby podszedłem do tego od strony analizy technicznej i od, od strony właśnie mm, mm, takiego, takiej nauki właśnie stricte A T. Książki, e, książki, YouTube trochę, e, ale w zasadzie książki o analizie technicznej, no i dużo praktyki takiej na wykresach, e, bez grania, e, tak naprawdę na żywych pieniądzach.
Na sucho, na demo, tak?
Tak, czyli na demo wtedy, na tam w tym, tym czasie BitMEXowym demo, BitMEX miał wtedy demo, więc, więc na BitMEXowym demo. No i tak naprawdę siedzenie go, spędzanie setek godzin, można powiedzieć, na analizie wykresu na sucho i jakiejś tam a, nauce tego wszystkiego. No i, i wtedy, wtedy też trafiłem na taką grupę polską Discordową, która gdzieś tam po, po modyfikacjach działa do dzisiaj. No i tam spotkałem chłopaków, którymi gdzieś tam się trzymaliśmy bardzo długo, no prawie dwa lata ponad. No i tamta grupa była skupiona głównie na A T, więc, więc, więc jak gdyby tam w tym kontekście to się rozwijało. No i ja się skupiłem głównie na tradingu przez dłuższy czas. Moja przygoda to był głównie trading, day trading, forex również. No i tak to trwało w zasadzie do, Do chyba jakoś dwa tysiące, nie wiem, dziewiętnastego.
Aha, czyli zakończyłeś day trading i co potem przyszło?
No, coś takiego. No tak, tak można powiedzieć, że przestałem tak się sfokusować na day tradingu, Forex odstawiłem w ogóle, bo, bo wykończało mnie to psychicznie tak naprawdę. Patrzenie non-stop wykresy i to się odbijało na życiu rodzinnym, no i, i jak gdyby gdzieś tam e, to było jednym powodem na pewno, dla którego jak gdyby gdzieś tam odszedłem trochę od tego. E, I no i drugim powodem było pojawienie się Polkadot na wejście ekosystemu i gdzieś tam pierwsze, e, pierwsze informacje na ten temat, jakieś, jakieś pierwsze publikacje na temat architektury. No i zacząłem w to wsiąkać tak naprawdę coraz bardziej, interesować się tym. Gdzieś tam na, natknąłem się na taki filmik, który potem, jeżeli będziesz chciał, to możemy gdzieś tam podłączyć jako taką jakąś historię. Dla mnie to był filmik, który został, e, był przygotowany przez <clears throat> Billa Skworca. Obecny, obecnie to jest C E O Canaria Remark i on prowadzi, prowadzi projekt Canaria Remark, natomiast w tamtym czasie to był Technical Educator w Polkadot i Web trzy Foundation. I on,
Ale zobacz, bo jeżeli mogę przerwać, bo rozumiem, że z day tradingu przyszedłeś na, na coś, na co musiałeś gdzieś tam zarabiać, prawda? Na, w tym krypto, bo sama Polka przecież jeszcze teraz w sumie nie ruszyła, a co mówiąc dopiero dwa tysiące dziewiętnasty rok, więc powiedz mi, czy w międzyczasie coś jeszcze robiłeś oprócz edukacji, przyglądaniu się ekosystemowi Polki?
no tak, no grałem, grałem ten day trading, no i, i to był taki czas, kiedy tak naprawdę na Ethereum powstawało, powstawały projekty jak Grzyby po deszczu na Uniswapie i wszystkie te skamy i, i dwa tysiące dwudziesty rok tak dużo projektów powstawało. I wtedy w tym czasie się skupiałem na low capach i wyłapywaliśmy tam na tej poprzedniej grupie w zasadzie projekty na Ethereum, głównie low capowe i na tym, na tym robiliśmy pieniądze głównie, tak? I gdzieś tam na tym zbudowałem jakiś kapitał, na przykład był taki projekt Stonk, nie wiem, czy ty w ogóle kojarzysz, tak, no właśnie.
Tak, jasne.
No, no więc na Stonku zrobiliśmy tam na tamtej grupie dużo ludzi, no zrobiliśmy kupę kasy na tym. Były jakieś tam takie projekty, które, które wchodziliśmy właśnie w low capy, które wchodziliśmy wcześniej, gdzieś tam, gdzieś tam przychodziły spajki, no to były, to były klasyczne takie kółeczka, no swingi, midtermy na, na low capach.
Więc, więc na tym zrobiłem jakieś tam pieniądze. No mówię, to był jeszcze taki czas, kiedy pracowałem na etacie też cały czas, więc tak naprawdę ja full time krypto przeszedłem właśnie mniej więcej chwilę przed tym, jak się zaczęła pandemia, to był taki zbieg okoliczności. Odszedłem z, odszedłem z hotelu, w którym pracowałem jako menadżer i, i, i powiedziałem sobie, że miałem akurat taki czas, że miałem przerwę, bo mi się dzieciak drugi urodził, więc wziąłem urlop rodzicielski, ojcowski, tacierzyński, no dokładnie, więc, więc siedziałem trochę z młodym, trochę, no trochę robiłem to, co robiłem, w zasadzie trochę robiłem krypto, no i tak jak siedziałem z młodym, to stwierdziłem sobie, że jakieś tam pieniądze mam, które, które założyłem sobie, że to jest mniej więcej jakiś taki, potrzebuję mieć taki bufor bezpieczeństwa na, na, na mniej więcej rok, czyli, czyli mieć środki tak naprawdę na tyle, żeby mi wystarczyło na, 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 no po prostu na życie, na opłacanie rachunków, tak jakbym miał, tak jakbym chodził do pracy i zarabiał po prostu na etacie.
Tacierzyński? No jasne, stworzyłeś poduszkę finansową.
No, dokładnie. No i jak gdyby, jak, jak, jak wiedziałem, że gdzieś tam ta poduszka jest, no to stwierdziłem, dobra, próbuję, jak nie teraz, to kiedy? No i stwierdziłem, że, że, że chcę to robić, że będę to robił full time, tak? No więc wtedy to też jak gdyby, no teraz tak mi trochę ciężko to u, u, ułożyć w ramy czasowe dokładnie, ale to mu mówię, no to był mniej więcej taki czas, kiedy, kiedy trochę odszedłem od low capów, zacząłem się skupiać na ekosystemie Polki, wiadomo, no to wtedy było wszystko w powijakach, jeszcze, jeszcze był I D O, znaczy w sensie to I P O na Ethereum, tak, więc, więc no ale wtedy już był ChainX i tak naprawdę to wszystko się zaczęło trochę od ChainXa, bo, bo, bo tak jak mówiłem, Bruno Skworc był, był edukatorem wtedy w Web, w Web trzy i on wypuścił taki filmik, który gdzieś tam potem ci podrzucę najwyżej, to jest filmik dotyczący tego, jak, jak Bitcoin może być crossowany na Polkadot i, i cała mechanika tego, no i tak naprawdę wtedy, wtedy ChainX był jedynym projektem na Substrate, który funkcjonował z ekosystemem Polkadot, był pierwszym projektem na Substrate powstałym, więc a ten filmik jak gdyby mocno mi się odnosił do tego, co ChainX miał w swojej architekturze wtedy, więc jak gdyby gdzieś tam między wierszami wyczytałem, że, że to jest gdzieś tam
I P O, tak.
o Chainixie trochę, tak, więc, więc dużo, dużo zainwestowałem w to, zaczęliśmy skupować to też z ludźmi z tamtej grupy, którzy zresztą teraz są aktywni na, na telegramowej polskiej grupie Chainixa.
To może być coś, tak, tak.
Więc no, od tego się zaczęło i gdzieś tam potem od, od w zasadzie od Chainixa ewoluowało to wszystko na Polkę, no i dalej. I jak gdyby stwierdziłem, że na tym się skupiam, będę się jak gdyby ewoluował razem z tym ekosystemem, próbował jak gdyby bardziej, coraz bardziej w to wsiąkać.
Jasne, bo tutaj ja to widzę w ten sposób, że zaczynasz dwa tysiące szesnasty, jest rok dziewiętnasty, kiedy przychodzisz na full time. E, tu mniej więcej my się gdzieś tam, e, zaczynamy, e, spotykać, w sensie ja ciebie poznałem i to od tej strony, że, e, jesteś, e, nudziarzem, czyli nodziarzem i ja totalnie nie wiedziałem wtedy, o co chodzi. O co chodzi z tym.
My się poznaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku?
To jest końcówka dziewiętnastego roku, ja pierwszy raz ciebie gdzieś zobaczyłem, tak, usłyszałem i no i tutaj, e, zaraz po tym, e, przy pandemii zaczyna się Stafi, zaczynają się nody, widzę cię aktywnego.
U. A no tak, no to było rok temu, no dokładnie, to Stafi było rok temu, no masz rację, kurde, jak ten czas leci, no.
Tak, no to Stafi już gdzieś tam później było, no i właśnie powiedz, bo nie tylko, e, tradowanie, load capy i tak dalej, ale są też nody i to jest na pewno część,
No, no tak. No tak, i jak gdyby to się, i jak gdyby od tego się też trochę zaczęło, bo no mówię, był ten Chainix gdzieś tam i potem, i potem pierwszym, i potem jak gdyby ja gdzieś tam się zacząłem inf- interesować całą infrastrukturą Polki. Architekturą trochę jak to jest, jak to właśnie jest zrobione, no informacje poszły na temat tego, że to właśnie będzie wszystko oparte na walidatorach, nominatorach, no to do tego sobie jeszcze potem tam przejdziemy dalej, w dalszych, w dalszej części bardziej dokładnie. No i pierwszy moją, pierwszą siecią, na której tak naprawdę wystartowałem tak poważnie, to było Stafi, tak jak powiedziałeś. I, i, tam, I tam się zaczęło, kurde, już nie pamiętam, czy było pierwsze Stafi, czy był Chainix pierwszy. Chyba był Chainix pierwszy.
no tak, tak, tak mi się wydaje, bo było Stafi, a później, e, szerzej o, o P C X-ie.
Chainix, Chainix był pierwszy, tak, tak, chyba tak. Chyba Chainix był pierwszy i tam miałem pierwszego noda, pierwsze nody, potem było Stafi. Widzisz, to już tak, tak daleko było i tyle się wydarzyło od tamtego czasu, że nawet nie pamiętam, co było pierwsze. Musiałbym jakoś do tej historii wrócić.
Okej, to a gdzie jesteś teraz w takim razie, bo jesteśmy blisko dwudziesty rok, dwudziesty pierwszy.
No i, i od tego się zaczęło i to były pierwsze nody, i walidacja sieci, jak gdyby, tak, na y, wsparcie Stafi od testnetu, później mainnet i to się potoczyło y, lawinowo tak naprawdę. Wsiąknąłem w to i, i bardziej w to otoczenie Linuxa. Tutaj wprowadził mnie Hubert, który, z którym się znałem i z którym się poznałem na tamtej poprzedniej grupie, więc on mnie tak naprawdę nauczył całego ekosystemu Linuxowo-nodowego. I to też było ciekawe, bo, bo czasami ludzie się pytają, jak się, jak, jak ta cała nauka wygląda, jak się tego uczysz, jak ten proces. No tak naprawdę <laughs> ja się uczyłem w ten sposób, że Hubert mi pojawiał się jakiś problem, na przykład, tak, w, w, w budowaniu noda, czy, czy później jak gdyby w jego funkcjonowaniu. No i każdy problem, który tak naprawdę się pojawiał, Hubert po, podawał mi linki do, do forów, na których dany problem był omawiany. I tak naprawdę nie podawał mi gotowego rozwiązania, tylko, tylko podawał mi, podawał mi linki, gdzie, gdzie dany problem już był omawiany, gdzie ktoś go rozkminiał i tak naprawdę musiałem przez to wszystko sam przechodzić i dochodzić, zna, znaleźć gdzieś to rozwiązanie sam.
Super, najlepiej.
Chłopaki teraz, tak jak tam prowadzimy Elevate, no to sam dobrze wiesz, że, że chłopaki też stawiają nody, sam stawiałeś, więc, więc dłubania przy tym czasami jest, jak trzeba robić jakieś update'y i coś nie, coś nie działa, coś się nie klei, no to, no to trochę dłubania przy tym jest, nie jest to dla każdego, no ale gdzieś tam mi się to spodobało, zacząłem to robić.
No właśnie, tak jak mówisz, to trzeba czuć.
No dokładnie, zacząłem to robić, to mówię, to tak jak ty też mówisz, no trzeba to czuć, bo, bo, bo dłubania jest dużo przy tym, czasami to jest tak, że siedzisz, rozkminiasz dwa dni, no tak jak w I T, tak, deweloperce, no rozkminiasz dwa dni jakiś program, problem, potem się okazuje, że, że błędem, który był, to było to, że w komendzie była wpisana spacja dwa razy i nie łapało tak jak trzeba, czy coś, tak, no więc to są czasami...
Ale widzisz, to, to ekstra, bo wiesz co, ja generalnie nie jestem techniczny, nie jestem z I T, nie potrafię kodować, a dzięki tutaj grupie, chłopakom pokazali mi, słuchaj, no to tutaj masz dokumentację, zacznij od tego, nie będziesz miał jakieś problemy, pytaj. Ja jestem e, tego przykładem, że nawet nie znając się, ale mając chęci, jeżeli cię to jara, jesteś w stanie to osiągnąć dzięki fajnej społeczności i tak jak ty powiedziałeś, czyli dajemy tutaj od razu wędkę, nie marchewkę, więc zaczynamy sobie dłubać i szukać tego.
No dokładnie, ja zaczynałem tak samo, bo ja jak zaczynałem przygodę z nodami i stawiałem pierwszego noda, to w ogóle nie wiedziałem nic na ten temat, tak? No wiedziałem tyle, ile poczytałem o, o jak gdyby o architekturze i o, o, o dokumentacji, o stawianiu tego, tak? Odnośnie wymagań technicznych i, i, i komend Linuxowych, natomiast Linuxa nie widziałem na oczy chyba do momentu, kiedy zaczynałem to stawiać i jak gdyby doświadczenie moje z wierszem poleceń, jak gdyby z konsolą, no tak jak się to wszystko obsługuje w tej chwili, tak, i przy nodach, no to było takie, że pamiętam, jak zaczynałem swoją przygodę z komputerem z, od Z X Spectrum, tak, i od, i od tego, że się klepało po prostu na klawiszach gumowych, bo miałem Z, <laughs> No, no więc, no więc od wiersza poleceń Norton Commandera, no to mówię, no to jakieś takie oldschoolowe rzeczy, które gdzieś tam zostały w głowie, e, tak, no więc jak otworzyłem tą konsolę i zobaczyłem wiersz poleceń i że wszystko trzeba klepać z klawiatury, e, i to jest takie środowisko, no to gdzieś tam to się wszystko przypomniało.
Oh yeah.
E, natomiast mówię, no wszystkiego tak jak ty się teraz uczysz.
Czyli czekaj, jak znasz, znasz taką platformę jak Curve Finance? Znasz. Jak sobie tam Curve Finance z DeFi.
Jeszcze raz, jak? No, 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 no tak, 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 no.
No to jak tam wejdziesz, to mocno byś się odnalazł, bo to są lata osiemdziesiąte. No to już wiem, kto stworzył po prostu layout do tego.
Dokładnie. No dokładnie, to są takie, wiesz, no mówię, Z X Spectrum, potem Commodore to było takie, tak od tego zaczynałem, tak, więc, więc gdzieś tam, ale, ale mówię, no sama, sama jak gdyby metodologia tworzenia, stawiania noda, no to było dla mnie wszystko tak samo nowe jak dla ciebie, jak się tego uczyłeś, tak, no więc uczyłem się tego wszystkiego od początku, tak samo jak się uczyłem wszystkiego sam z książek, tak samo się uczyłem wszystkiego odnośnie stawiania nodów sam. No tylko tak jak wspomniałeś, to jest po prostu żmudna, wyrobnicza praca, tak, i musisz poświęcić po prostu x godzin czy x setek godzin na to, żeby to wszystko samemu przerobić, tak? I, i,
Jasne. A powiedz, dobra, słuchaj, a to w takim razie...
i od tego się zaczęło, od jednego noda do, do kilku, do momentu, w którym jesteśmy teraz, czyli do momentu, w którym jest StakeNode jako organizacja zapewniająca w zasadzie większością projektów z ekosystemu Polkadot usługę Validation as a Service, czyli StakeNode w tej chwili jest walidatorem w zasadzie dla większości sieci operujących w ekosystemie Kusama, w Polkadot i Kusama. I StakeNode jest, jesteśmy pierwszym kola, jest w pierwszej, jak gdyby w pierwszym batchu kolatorów dla Kilt. W pierwszej szesnastce jesteśmy kolatorem dla Shiden, też w pierwszej, jak gdyby w pierwszym batchu, więc obsługujemy większość tych sieci na takiej zasadzie, że wspieramy ich od fazy testnetowej, gdzieś tam na trochę wspomagając zarządzać budową tej sieci testowej i później, i później już z przejściem na mainnet, no więc to jest StakeNode na tą chwilę, jak gdyby, a drugą, o drugą organizacją, no to którą prowadzimy razem, jest Elevate i to jest bardziej community focus rzecz i no ale to, to też potem kiedyś może.
Jasne, no to super. Fantastyczna historia, niezłe przejście przez w świecie krypto to od szesnastego roku. Ekstra, że wiesz, nie załamałeś się w osiemnastym roku, tracąc wszystko, tak jak nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć procent użytkowników, obrażając się na ten rynek, bo mnie okradli, bo mi ukradli moje pieniądze za las i ja teraz już nie wejdę w to.
No w dwa tysiące, w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyczyścili mi cały wallet na haku właśnie bo koleś się pod, podszył pod... To wtedy było, co było za czasów jeszcze Stonka, co koleś się podszył pod C E O Balancera na Discordzie i, i, i właśnie to, co się często dzieje, czyli wysłany link, no jako skamer, tak wysłane linki, jakaś tam dyskusja na ten temat, próby pomocy, odzyskania z walleta środków i tak dalej i tak dalej, no i generalnie wallet wyczyszczony, no więc oprócz straty tam na samym początku miałem jeszcze przygodę w dwa tysiące dziewiętnastym, no więc myślę, że, że moja jak gdyby droga jest bardzo podobna do drogi każdego, kto wchodzi w krypto i, i wchodzi bez doświadczenia, tak? No każdy gdzieś tam to frycowe musi zapłacić na wcześniejszym czy późniejszym etapie. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby wyciągać wnioski, tak? No żeby jeżeli raz, nie wiem, przejedziesz się dwa, raz, no bo to było tak było ze mną, tak? Kupiłem sygnał, okazało się, że kupiony na górce, jeden, drugi, trzeci, piąty, siódmy, dziesiąty raz na początku i konto się prawie wyzerowało, tak? Bo, bo stres, panika, próba odrobienia, nie wiadomo dlaczego. No i od tego się zaczęło, że zacząłem się uczyć tak naprawdę, no bo chciałem przestać tracić, to jest pierwsza sprawa, a druga, no żeby jak chcesz w tym, to, to jest tak jak ze wszystkim, tak? No jak chcesz w pracy swojej na etacie czy gdzieś tam być dobry, no to musisz, musisz robić dobrze to, co robisz, tak? No jak chcesz z tego zarabiać pieniądze, często ludzie, wiesz, robią takie rzeczy, że nie wiem, wrzucają pieniądze w jakiś projekt, na przykład, co widzę na wielu grupach i na grupach, które prowadzę i na grupach zagranicznych, w których jestem, ludzie przychodzą, nie czytając w ogóle nic na temat projektu, architektury, metodologii, jak gdyby fazy, w której projekt się znajduje, wrzucają kasę, wychodzą jak gdyby z grupy telegramowej i wracają po pół roku i dziwią się, że nie wiem, no, że, że, że inwestycja jest, że jest pięćdziesiąt procent w dół albo więcej, że nie wiem, że czasami było przejście na inny łańcuch, był fork, ich tokeny utknęły na starym łańcuchu, nie ma dostępu do tokenów. No to jest tak ze wszystkim. Jeżeli nie masz, jeżeli nie masz pojęcia o inwestycji i o tym, co robisz ze swoimi pieniędzmi, no to trudno oczekiwać tego, żeby ta, to trudno oczekiwać tego, żeby ta inwestycja przynosiła ci zyski, tak?
Jasne. No to jest loteria, stary.
No to trzeba po prostu sobie realnie spojrzeć w oczy, no albo wrzucasz pieniądze w błoto i oddajesz je komuś, kto tym zarządza i nie masz pojęcia zielonego, no i na ten temat i, i trudno sobie wtedy oczekiwać jakichkolwiek pieniędzy, albo uczysz się, poświęcasz na to czas, jak gdyby no, zaangażujesz się w to, żeby z tego wyciągać Nawet jeżeli nie pieniądze, to doświadczenie, tak? No bo, bo, bo to tak naprawdę wszystko polega na tym, że budujesz to doświadczenie i może w danym et-, na danym etapie, tak jak ja, no ja jestem cztery pięć lat, e, tak, ale cały czas się czegoś uczę, cały czas uczę się nowych rzeczy, wchodzą, dochodzą dodatkowe rzeczy, dochodzą no-, nowe architektury tych wszystkich projektów, e, interoperacyjność ich, mosty, tak jak na Polkadot, ten cały e-, ekosystem. No więc cały czas się czegoś uczysz i albo chcesz być na bieżąco z tym, żeby być, żeby wiedzieć jak gdyby jak inwestować, jeżeli chcesz inwestować, no albo masz to kolokwialnie mówiąc w dupie i, i, i w dupie masz swoje ciężko zarobione pieniądze do tej pory, no bo to, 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 to się z tym wiąże, tak?
Tak, tak. Tak, tak, tak.
No.
Wiesz co, ja to właśnie widzę w ten sposób. Zauważyłem, że e, ludzie dzielą się na dwa obozy mniej więcej. Na hazardzistów, którzy przychodzą, mają jakiś sygnał, wchodzą all in i za pół roku obwiniają cały świat, dlaczego im się nie udało, albo oczywiście mogą też zarobić na tym, ale za chwilę stracą, bo wejdą all in w inny projekt i dzielą się na drugą ekipę, gdzie najpierw e, przeczytają sobie o tym projekcie, wezmą ten roadmap, prawda, e, i następnie będą, jeżeli zainteresuje ich, to wiedzą, w którym momencie będą inwestować i rozłożą przede wszystkim sobie też te zakupy jakoś tam poziomami i później oczywiście będą realizować ten zysk poziomami, no to oni wygrywają na tym rynku, zmniejszają sobie prawdopodobieństwo e, straty, a zwiększają e, tutaj prawdopodobieństwo pomnożenia swojej inwestycji i to jest jakieś, to tak, tak powinno to działać, prawda?
No wiadomo, że tak, natomiast nie wiem, czy nie, nieważniejszą sprawą jest tak naprawdę, no bo wiadomo, że, że z porażek i tam z jakichś tam rektów i tego wszystkiego no trzeba wyciągać wnioski, no bo jak popełnisz kolejny raz ten sam błąd, no to, to jak gdyby nie wyciągniesz wniosków, to będziesz dalej popełniał te same błędy. Natomiast nie wiem, czy nieważniejszym jest nawet wyciąganie wniosków i analizowanie dobrych zagrań, tak, i, i, i zyskownych pozycji, no bo, no bo to, to jest trochę tak, że jak nie masz pojęcia, co robisz i, i wejdziesz w projekt jakiś, który ci da zysk, no to wiesz, wchodzisz na grupę, ktoś ci mówi, ładuj kasę, ładujesz kasę all-in, projekt wystrzela, okazuje się, że w przeciągu tygodnia, sorry, miesiąca masz razy dwa, razy trzy, wyjmujesz kasę i jesteś zachłyśnięty tym, że zrobiłeś razy trzy, ale nie wiesz dlaczego. No bo nie wiesz, no wszedłeś, wyszedłeś, projekt dał zarobić, tak?
Tak, tak, tak.
I myślisz, jestem Bogiem, ale zrobiłem przez miesiąc razy trzy, przez miesiąc razy trzy, to teraz na, tak naprawdę ja będę sobie tutaj, za chwilę zbuduję dom, kupię sobie samochód i tak naprawdę nie wiadomo co jeszcze.
Efekt Boga.
Ale wchodzisz w następny projekt znowu i, i on nie ro-, robi razy trzy, tak? Nie robi razy jeden, okazuje się, że je, może nie robi nic, że jest spadek i nie wiesz tak naprawdę dlaczego, co się stało, co robić, no bo nie jesteś totalnie do tego nieprzygotowany, tak? No więc albo, Albo, no to, to trochę tak wiesz, no trochę to tak jak z prawem jazdy.
Tak, i, mhm.
Albo robisz prawo jazdy i wsiadasz do samochodu i wiesz, jak jeździć i jeździsz, tak? I nie zadajesz pytania w trakcie jazdy, jak zmieniać biegi, tak? No bo, no bo jesteś do tego przygotowany. No a są ludzie, którzy jeżdżą bez prawka, no to, no to mówię, no to każdy, każdy jest odpowiedzialny za swoje pieniądze, tak?
Bardzo tak, bardzo fajne, dokładnie, bardzo fajne porównanie, ale tak, znamy twoją historię, ale przede wszystkim spotkaliśmy się tutaj, żeby pogadać o ekosystemie Polkadot, o ekosystemie Kusamy. I tutaj wszystkich chciałbym zachęcić do tego, żeby otworzyli sobie niebawem kolejny odcinek z nami, gdzie będziemy opowiadać o Polce. Możemy tak się umówić?
Tak, Paweł, pewnie, jak najbardziej. No po to się też spotkaliśmy. Wiem, że Polka ewoluuje mocno, no Kusama jest w trakcie już po, po kilku akcjach udanych.
O właśnie, i tutaj chciałbym zakończyć, to jest świetne, bo na pewno dużo osób zainteresuje temat aukcji na Kusamie, więc e, słuchajcie, do zobaczenia wkrótce.
Polkadot.
Cześć.
Dzięki, do zobaczenia.